A może trzeba to wszystko odwołać? Ale co? Obchody Dnia Ziemi. Zwiało nam wszystkie ulotki. I teraz nikt się o nim nie dowie. O, oh, chyba wiem, co zrobić. Wrzućmy posta. Hmm, chyba przyda się pomoc. Świętujcie razem z nami Dzień Ziemi. Dzisiaj w Bibidajny. I... Super! Przychodzę! Świetnie! Wow! Będziecie mieć masę gości! Uch, więc się uda! Przywieźli nam trawę! To chodź! O? Wow! Ładne! Ale to chyba miała być trawa! No wiem! Sprawdzę! Trawy obecnie brak! Zamiast trawy przesyłamy palmy? Hej, a może tak? Spróbujemy. Ach, już nie mam pomysłów. Ale wpadka. ha! nasz dzień ziemi to jakieś pasmo porażek. Spokojnie. Były problemy, ale rozwiązałyście każdy z nich błyskawicznie, z małą pomocą. Hej, Ziemia to też sadzenie drzew, tak? Więc sadźmy je. Tak. Royal B! Możemy je posadzić przed domem? O, tak! Są piękne! Uh, to dzień ziemi! Do dzieła! Patrz, ilu mamy pomocników? Ogarnęłyśmy Dzień Ziemi. Patrzcie, te palmy będą wyglądać super w dzień i w nocy. Zawiesiłam lampki solarne, czyż nie są boskie? Totalnie. Wiecie, serio podziwiam was obie. Miałyście pomysł i wprowadziłyście go w życie. Ale nie dałybyśmy rady bez was. Kocham was, moje eko